Rozdział 15. W ogniu walk. Przed świtaniem nadciągnęły z Tel Arar pozostałe armaty Pisaniego i reszta wojsk Nuri Saida. Napisaliśmy do Joyce'a, że z rana przesuniemy się na południe drogą do Nizib dla dokończenia okrążania Deratu. Poradziłem, aby przerzucił się z powrotem do Umtaje i tam na nas czekał. Miejsce to bowiem ze swoją obfitością wody i wspaniałymi pastwiskami, jednakowo oddalone od Deratu, Dżebel Druze i pustyni Rualla, stanowiło idealny punkt zborny dla wojska i wygodny postój do wyczekiwania nowin o losach Allenby'ego. Okupując Umtaje, odcinaliśmy w gruncie rzeczy od Damaszku, naszego wymarzonego celu, czwartą armię turecką i mogliśmy się znaleźć szybko na miejscu, o ile by nieprzyjaciel naprawił linię i z powrotem je zdemolować. Z pewnym ociąganiem przysposobiliśmy się do nowego, ciężkiego dnia, zebraliśmy naszą armię i olbrzymią, bezładną gromadą przeszliśmy przez stację Mezerib. Nasze ognie już się tymczasem wypaliły i zewsząd wiało pustką i zniszczeniem. Ja i Young zakładaliśmy, nie śpiesząc się, tulipany, w trakcie czego wojska rozpływały się wśród nierównego terenu w kierunku Remty, by zejść z oczu zarówno Deratowi, jak i Szehabowi. W górze warczały wypatrujące nas tureckie aeroplany, wobec czego odesłaliśmy wieśniaków przez Mezerib z powrotem do ich wiosek. Zbici z tropu lotnicy raportowali swemu dowództwu, że jest nas wielkie mnóstwo, może 8, może 9 tysięcy i że nasze ruchy odśrodkowe zdają się odbywać we wszystkich kierunkach naraz. Zdumienie ich jeszcze się spotęgowało, kiedy wiele godzin po naszym odejściu wyleciała w powietrze wieża wodociągowa w Mezeribie, gdyż ląd był bardzo długi. W danej chwili Niemcy maszerowali z Szehabu do Deratu i to niewytłumaczone wstrząśnienie sprawiło, iż zasępieni powrócili do punktu wyjścia i przeczekali tam aż do późnego popołudnia. Znajdowaliśmy się już wtedy daleko, przedzierając się do Nizibu, na której to wyniosłości znaleźliśmy się około 4 po południu. Tu udzieliliśmy krótkiego wypoczynku piechocie jadącej na wielbłądach, artyleria zaś i karabiny maszynowe ustawiły się na pierwszym górskim zrębie, skąd grunt zniżał się kotlinowato ku stacji kolejowej. Dobrze osłonięte karabiny otworzyły ogień na budynki stacyjne znajdujące się w odległości 2000 yardów. Nie próżnowały i sekcje Pisaniego, także niebawem dachy i szopy pokryły się dziurami i wyrwami. Jednocześnie posunęliśmy trochę naprzód z lewej strony nasze karabiny maszynowe w celu niepokojenia okopów, z których szła na nas gorąca, uporczywa strzelanina.
Jednakże nasze wojska miały naturalną osłonę i tę przewagę, że popołudniowe słońce znajdowało się za nimi z tyłu. Nie ucierpieliśmy nic, ale i nieprzyjaciel nie miał również strat. Naturalnie był to tylko manewr i wzięcie stacji nie leżało w naszych zamiarach. Naszym istotnym obiektem był wielki most leżący na północ od wioski. Pod naszymi stopami wił się długim zakrętem naturalny wał ziemny. Stanowił on jedną ścianę doliny, przez którą był przerzucony most. Po drugiej stronie leżała wioska. Na straży mostu stała mała reduta. Turcy utrzymywali z nią kontakt za pośrednictwem żołnierzy zajmujących wioskę i krytych przez tę właśnie redutę. Skierowaliśmy ogień dwóch dział Pisaniego i 6 karabinów maszynowych na mały, lecz silnie okopany posterunek mostowy w nadziei wypłoszenia zeń jego obrońców. 5 zaś karabinów maszynowych jęło ostrzeliwać wioskę. W ciągu 15 minut zjawiła się u nas starszyzna wioskowa, niezmiernie wzburzona i przerażona. Nuri postawił im warunek, że zaprzestanie ognia, jeżeli natychmiast wyrzucą Turków ze swoich domów. Przyrzekli to zrobić i tym sposobem zerwała się łączność między stacją a mostem. Zdwoiliśmy ogień. Strzelanina na czterech skrzydłach stała się niezwykle gwałtowna dzięki naszym 25 karabinom maszynowym i dobremu zaopatrzeniu Turków w broń i amunicję. W końcu zwróciliśmy na redutę wszystkie 4 armaty Pisaniego. Po kilku salwach wydało się nam, że żołnierze tureccy wymknęli się z rozbitych okopów i ukryli za nasypem kolejowym. Nasyp miał 20 stóp wysokości. Gdyby załoga mostu zechciała go bronić przez arkady, znalazłaby się w nader korzystnym położeniu. Wszelako liczyliśmy na to, że nie oprą się pokusie połączenia się z towarzyszami ze stacji. Połowie mojej straży przybocznej dźwigającej materiały wybuchowe kazałem przysunąć się wzdłuż krawędzi z karabinami maszynowymi na odległość rzutu kamienia od reduty. Wieczór był wspaniały. Atmosfera gorzała złotem światłem i panował w niej niewysłowiony spokój, przeciwstawiający się naszej niezmordowanej kanonadzie. Zachodzące słońce oświetlało poziomo zręby krawędzi. Łagodne promienie modelowały wszystkie drobne płaszczyzny i kanty, nadając im wyrazistość nieznaną przy innym oświetleniu. Nagle słońce zapadło za horyzont i ziemia opłynęła cieniem rozmigotanym niezliczoną ilością krzemieni, których zwrócone na zachód ścianki żarzyły się jeszcze przez chwilę niby czarne diamenty. Reduta została rzeczywiście opuszczona. Zsiadłszy z wielbłądów, daliśmy sygnał Nuriemu, aby zaprzestał ognia. W milczeniu przedostaliśmy się ostrożnie przez arkady mostu, ale i one okazały się wolne. W wielkim pośpiechu złożyliśmy bawełnę strzelniczą pod filarami mierzącymi 25 stóp wysokości, a 5 szerokości.
Był to dobry most. Mój 79. most z rzędu, strategicznie najtrudniejszy ze wszystkich, gdyż mieliśmy stać na wprost niego w Umtaje do chwili nadejścia Allenby'ego. Postanowiłem przeto nie zostawić kamienia na kamieniu. Tymczasem Nuri wyprawiał pośpiesznie piechotę, artylerię i karabiny maszynowe w kierunku linii w mroki gęstniejącej nocy z rozkazem oddalenia się na mile w głąb pustyni, uformowania w kolumnę i oczekiwania na dalsze rozkazy. Przejście przez tor takiej masy wielbłądów musiało siłą rzeczy zająć bardzo dużo czasu. Siedzieliśmy pod mostem, irytując się i niecierpliwiąc, z zapałkami w rękach, gotowi w każdej chwili w razie alarmu zapalać lonty pomimo bliskości wojska. Na szczęście wszystko poszło jak należy i po godzinie wyczekiwania Nuri dał sygnał. W pół minuty później miałem upodobanie do sześciocalowych lontów. Gdym się dostawał do tureckiej reduty, eksplodowało jednocześnie 800 funtów materiałów wybuchowych i w czarnym powietrzu zaświszczały lecące w górę kamienie. Z odległości 20 yardów huk był ogłuszający i musiało go być słychać na połowie drogi do Damaszku. Dopadł mnie wielce poruszony Nuri. Okazało się, że dał sygnał nie wiedząc, że wśród wycofanych wojsk brakowało jednej kompanii piechoty na wielbłądach. Na szczęście moi gwardziści palili się do jakiejkolwiek roboty. Talal el Hareidin poprowadził ich w góry, a ja i Nuri pozostaliśmy koło ziejącej otchłani, będącej niegdyś mostem, i poruszaliśmy elektryczną pochodnią, aby wiedzieli, dokąd mają wracać. W pół godziny powrócił triumfujący Mahmud, prowadząc zgubiony oddział. Wystrzeliwszy w powietrze dla odwołania reszty poszukiwaczy, wyjechaliśmy w teren 2 czy 3 mile w kierunku Umtaje. Ciężko było maszerować przez moreny śliskiego dolorytu. Zarządziliśmy więc postój i ułożyliśmy się szeregami na dobrze zasłużony wypoczynek. Nie było nam jednak sądzonem pokrzepić się snem i mogło się zdawać, że ja i Nazir zatracimy zwyczaj sypiania. Kanonada i eksplozja w Nizibie dały o nas znać okolicy w tak samo szerokim promieniu jak płomienie Mezeribu. Zaledwieśmy się uciszyli, kiedy z trzech stron zaczęły nadciągać procesje gości ciekawych ostatnich wydarzeń. Rozeszła się pogłoska, że urządzamy tylko chwilowy najazd, nie okupując bynajmniej kraju, i że w końcu uciekniemy, jak brytyjskie wojska z Saltu, pozostawiając płacenie rachunków naszym miejscowym przyjaciołom. Płynęły godziny, a noc rozbrzmiewała bezustannie krzykami przybyszów oblegających biwaki i szukających do nas drogi, niby zbłąkane dusze. Nie obeszło się bez chłopskiego cmokania nas po rękach i zarzekania się, że jesteśmy ich prawdziwymi panami, a oni naszymi najpokorniejszymi sługami.
Może nie przyjęliśmy ich tak uprzejmie, jak to było naszym zwyczajem, ale za to oni trzymali nas na torturach, nie pozwalając zasnąć. Przez 3 dni i 3 noce żyliśmy w wielkim napięciu wśród zamętu, narad, planów i niezmordowanej czynności i teraz gorzko było pomyśleć, że i ta czwarta noc zmarnuje się na starej, wypłowiałej, wątpliwej grze jednania sobie zwolenników. Ich niepewność i chwiejność zaczęła robić na nas coraz gorsze wrażenie. W pewnej chwili Nazir odciągnął mnie na stronę i szepnął, że za wszelką pewnością gdzieś w pobliżu musi się mieścić ognisko tego zbiorowego niezadowolenia. Rozpuściłem między wieśniaków moich gwardzistów z nakazem wyszperania, co się rzeczywiście święci. Z ich sprawozdań odnieśliśmy wrażenie, że ta zaraza niedowierzania płynie z pierwszego osiedla Taibe, wstrząśniętego wczorajszym powrotem aut pancernych Joyce'a i kilkoma przypadkowymi incydentami z dodatkiem słusznego strachu, że po naszym odwrocie oni będą narażeni na największe niebezpieczeństwa. Wezwałem Aziza i przez bezdroża wyboistej lawy pociętej zwałami kamieni udaliśmy się do Taibe. W chacie naczelnika obradowało konklawe demoralizujące naszych gości. Naradzano się właśnie, kogo posłać do Turków z błaganiem o miłosierdzie, kiedy wkroczyliśmy bez uprzedniego anonsowania. Nasza pewność siebie i brak eskorty, wskazujący na to, że czujemy się najzupełniej bezpieczni, podziałały na nich piorunująco. Pogwarzywszy przez godzinę o zbiorach i cenach produktów rolnych i po napiciu się kawy, zabraliśmy się do odejścia. Za nami wybuchła ponownie wrzawa głosów, ale teraz ich chwiejne duchy dały się porwać naszemu silniejszemu, jak mniemali, wiatrowi i nie było już mowy o zniesieniu się z nieprzyjacielem. Następnego dnia zostali uraczeni bombami i granatami za uporczywe stanie po naszej stronie. Powróciliśmy przed świtaniem i ułożyliśmy się do snu, lecz i tym razem nie na długo. Od strony kolei rozległ się głośny huk i za naszą śpiącą gromadą eksplodował granat. Turcy przysłali pociąg pancerny zaopatrzony w armatę polową. Niewiele bym sobie robił z tego, czy trafią mnie, czy nie, gdyż byłem spragniony snu za wszelką cenę i tylko co zasnąłem, ale żołnierze spali od 6 godzin i zaczęli się zbierać. Straszny to był marsz. Nadleciał aeroplan i krążył nam nad głowami, pomagając kanonierom. Granaty padały wzdłuż linii naszego marszu. Zdwoiwszy szybkość, rozsypaliśmy się na nierówną, dowolną procesję. Kierujący akcją aeroplan wykonał nagle niepewny manewr, odleciał ku linii i zdawało się, że będzie lądował. Armata posłała nam jeszcze jeden szczęśliwy pocisk, który zabił 2 wielbłądy, ale potem straciła celność i po 50 strzałach znaleźliśmy się poza polem jej obstrzału. Wtedy zabrała się do ukarania Taibe.
W Umtaje Joyce, zaalarmowany strzelaniną, wyszedł nam na spotkanie. Za jego wysoką postacią rysowały się ruiny oblepione pstrą gromadą składającą się z reprezentantów wszystkich wiosek i plemion Hauranu, przybyłych złożyć nam hołd i ofiarować przynajmniej słowne usługi. Pozostawiłem ich znużonemu i zniechęconemu Nazirowi, sam zaś odszedłem z Joyce'em i Wintertonem, opowiadając im o aeroplanie nieprzyjacielskim i proponując, że dobrze byłoby posłać auto pancerne i przyłapać go na ziemi. W tejże chwili ukazały się dwa nowe płatowce nieprzyjacielskie i wylądowały prawie w tym samym miejscu, co i poprzedni. Tymczasem przygotowywano śniadanie, nasze pierwsze śniadanie już od dłuższego czasu. Zasiedliśmy do niego, a Joyce opowiedział, jak do niego strzelano w Taibe, kiedy tamtędy przejeżdżał, prawdopodobnie w celu okazania mu, co się tu myśli o intruzach, którzy poruszyli tureckie gniazdo os, a potem je przeskoczyli. Skończyło się śniadanie. Zażądaliśmy ochotniczego samochodu pancernego, aby wyruszyć na lotnisko nieprzyjacielskie. Wystąpiła obsługa wszystkich z milczącą dobrą wolą i gotowością, która mnie chwyciła za gardło. W końcu Joyce wybrał dwa auta, jedno dla Junora, drugie dla mnie, i pojechaliśmy do oddalonej o 5 mil doliny, u której ujścia znajdowało się lotnisko. Zamknąwszy tłumiki, pojechaliśmy powoli wzdłuż zbocza. W odległości około 2000 yardów od kolei dolina przechodziła łukowato w równą łąkę. Na dalszym jej skraju stały trzy tureckie maszyny. Okazja była wspaniała. Poderwaliśmy się do szybszego biegu, ale na przeszkodzie stanął nam głęboki rów z prostymi ściankami ze spękanej ziemi, zupełnie nie do przebycia. Gnaliśmy wzdłuż niego jak szaleni po przekątnej, aż znaleźliśmy się na 1200 yardów od celu naszych zabiegów. Stanęliśmy i w tejże chwili zaczęły startować dwa aeroplany. Otworzyliśmy ogień, celując do tumanów kurzawy, ale one zdążyły już przebiec po ziemi i wzniosły się w powietrze, kołysząc się i migocąc na tle nieba nad naszymi głowami. Trzecia maszyna pozostała sama. Pilot i obserwator kręcili śmigłem jak wściekli, a my tymczasem regulowaliśmy celownik. Po paru chwilach skoczyli obaj do rowu kolejowego w ucieczce przed ulewą pocisków, od której tańczył cały kadłub samolotu. Wpakowawszy weń 1500 kul, po południu został spalony, zawróciliśmy do obozu. Na nieszczęście dwie zbiegłe maszyny zdążyły tymczasem zalecieć do deratu i powrócić znów w gniewnym nastroju. Jedna niezbyt sprytnie zrzuciła 4 bomby ze znacznej wysokości, chybiając nas w bardzo szerokim promieniu. Druga zniżyła się i spuściła z wielką starannością każdą bombę oddzielnie. Pełzaliśmy powoli między kamieniami, zupełnie bezbronni, czując się jak sardynki wskazanej na zjedzenie puszce, a bomby padały coraz bliżej. Jedna zasypała nas gradem odłamków, które wpadły przez szparę w pudle i pokaleczyły nam ręce. Druga rozerwała przednią oponę i o mało nie przewróciła samochodu.
Ze wszystkich niebezpieczeństw daj mi Boże samotne niebezpieczeństwo. Pomimo wszystko dotarliśmy do Umtaje żywi i cali i zaraportowaliśmy Joyce'owi o naszym sukcesie. Dowiedliśmy Turkom, że lądowisko nie nadawało się do użytku i że Derat był tak samo narażony na atak samochodów pancernych. Później położyłem się w cieniu jednego z aut i usnąłem. Spokoju mego nie zdołali zmącić nawet nasi Arabowie, ani nawet aeroplany tureckie, które przyleciały nas bombardować. W burzliwym natłoku wypadków ludzie czuli się niezmordowani w gorączkowy sposób, ale dzisiaj skończyliśmy szczęśliwie pierwszą operację i koniecznem było, abym odpoczął i odświeżył umysł do pracy nad przyszłymi zadaniami. Jak zwykle zasnąłem momentalnie i spałem do popołudnia.